Witam Was w haulu z Pepco. Dzisiaj haul pierwszy taki na moim kanale, w którym jeszcze pokażę Wam pomysł na prezent. Będzie to na końcu tego filmiku. Dorzucę jeszcze parę rzeczy do tego prezentu, bo chcę już go tak spakować finalnie spoza sklepu Pepco, więc jeżeli jesteście zainteresowani takim pomysłem na prezent, którym bazą będą produkty z Pepco, to zapraszam Was do oglądania i do pozostania do samego końca tego filmiku. Rzeczy nie będzie dużo, ale postanowiłam właśnie, że skoro dogram tą część z tym prezentem, to nagram ten film. Jedna rzecz, która jest tutaj ubraniowa i jest to rzecz dla mnie, to są to dresy. Wzięłam rozmiar L, jeszcze ich w ogóle nie mierzyłam, przyznaję się bez bicia, więc mam paragon, w razie co to zwrócę. Postaram się wrzucić Wam przebitkę i pokazać, czy są dobre, czy nie, no chyba że będą za małe. Miejmy nadzieję, że tak nie będzie. To ta przebitka by się nie pojawiła, ale postaram się przymierzyć i wrzucić Wam wstawkę. Zwykłe, szare spodnie dresowe, tak tutaj zakończone na nogawkach, troszeczkę zwężone. Nie jest to na tyle elastyczne, żeby do łydki przylegało, ale może będzie akurat pasowało do grubości mojej łydki. Właściwie to chyba już kostki. Zakończenia takie metalowe. I co my tutaj mamy? Cena 30 zł. Ten materiał jakoś... A, nie jest on chyba bawełniany, ja tego nie sprawdziłam. On od środka taki jest trochę śliski. I teraz mi się to w sumie nie podoba, bo w sklepie tego nie sprawdziłam. Poliester. 80% poliester, 16 wiskoza i 4 elastan. No chyba jednak je zwrócę, bo nie sprawdzałam w środku, jakie one są. Myślałam, że to jest bawełna. A niestety nie. Więc chyba w sumie ich nie będę mierzyć i je zwrócę, bo mam te inne z takim lampasem, co były kiedyś i one są fajne, a te jednak takie fajne już nie są. Więc spodnie idą do zwrotu, nie będę ich wcale mierzyć, ponieważ nie podoba mi się, że no, są takie mało oddychające. Mój błąd, mogłam w sklepie przeczytać od razu skład, ale to nic, mam paragon, więc oddam. Następna rzecz, worki na śmieci, 35 litrów i mamy worków sztuk 15, cena to 3 zł. Ja je bardzo lubię i używam. One mają uszy, więc można sobie fajnie zaraz zawiązać worek. Następnie mam dwa zwykłe, klasyczne kubki. Nie mogłam się za bardzo zdecydować <laughs> na wzór, ponieważ robię prezent dla moich dziadków na rocznicę ślubu. No i postawiłam jednak na zwykłe, klasyczne kubki, bo akurat nie było takich, żebym mogła dopasować dla babci, dla dziadka. Nie było właśnie za bardzo takiej kolorystyki męskiej. No więc stwierdziłam, że postawię na takie zwykłe, klasyczne białe. Cena jednego kubka to 5 zł. Czy tutaj mam jakąś pojemność, moi drodzy? Tak. 350 ml. Tak te kubeczki się prezentują.
Także to jest jeden z elementów prezentu. Następna rzecz jest to koc. Koc o wymiarze 200 na 220, więc jest to taki duży, duży koc. Cena 40 zł. On jest w takim kolorze ciemno, ciemno-szarym, więc nawet tak jakby trochę wpadał w brąz. Ciężko mi określić, jaki to jest kolor, ale bardzo mi się spodobał. Był jeszcze chyba fioletowy. Ten wyglądał ładniej, więc zdecydowałam, że wybiorę właśnie ten. Bardzo milutki. No i jeszcze mam tutaj taki koszyk. Ten koszyk to jest właściwie fajnie, można to wykorzystać jako osłonkę na doniczkę, bądź włożyć sobie właśnie tutaj koc. Myślę, że też jest więcej zastosowań. Teraz na szybko za dużo nie wymyślę, ale na pewno można różnie wykorzystać taki kosz. I cena tego kosza to 20 zł. I w sumie to już wszystko z zakupów, naprawdę jest niewiele. Ale pokażę Wam właśnie, jak z wykorzystaniem tego, co tutaj kupiłam, postaram się zrobić ciekawy prezent dla moich dziadków. Nie będzie to nie wiadomo jak kosztowny prezent, myślę, że w okolicach 100 zł, także jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam do dalszej części. Dobrze, tak więc wszystkie produkty, które zakupiłam w Pepco dla dziadków, już mam tutaj uszykowane. Dodatkowo, tam z tyłu jeszcze jest oczywiście kocyk, koszyk. Dodatkowo zakupiłam jeszcze, żeby dorzucić herbatkę, worek cukierków, winko, które akurat moi dziadkowie lubią, właśnie takie. Dalej mam jeszcze tutaj celofan, nożyczki i taką tutaj kokardę. To teraz nie wygląda jak kokarda, ale jak będziemy pakować, to Wam pokażę. Zakupiłam to na AliExpress, ale bardzo już dawno, więc nie podam Wam linku, ale na pewno jak wpiszecie, to znajdziecie. Wybrałam właśnie, bo mam jeszcze żółte, żółto-złote i takie złoto-zielone. Myślę, że tutaj zieleń będzie bardzo ładnie pasowała, więc wybrałam zielone. Także przechodzę już do pakowania tego prezentu. Oczywiście wkładam koc, lekko pod skosem. Myślę, że może zrobię to jakoś o tak, żeby te ceny i tak dalej wszystko było z tyłu, a żeby tutaj w miarę jakoś to wyglądało. Wkładam jeszcze winko. Tutaj włożę tak po bokach kubeczki. A jeszcze mam tutaj tą herbatkę. O, może coś takiego. Tutaj wcisnę kubeczki.
O, tak to się prezentuje. Zaraz Wam przesunę, ale jeszcze do tych kubeczków, żeby nie były takie puste, właśnie kupiłam te cukiereczki i tutaj nawrzucam tych cukiereczków. Tak to się prezentuje. Już Wam przybliżam. Zobaczcie. Wydaje mi się, że fajny prezent. Mam nadzieję. Dajcie znać, co myślicie. Teraz to zapakuję w celofan. Mam nadzieję, że mi tutaj go starczy. I zaraz zobaczycie efekt końcowy. Tak, kochani, prezentuje się prezent, masło maślane, ale tak właśnie to zapakowałam. Dajcie znać, czy Wam się podoba. U nas w rodzinie i nawet po znajomych, jak pytam, zawsze jest problem, co kupić dziadkom, bo dziadki z racji wieku już przeważnie zawsze wszystko mają, więc można życzyć im zdrowia, oczywiście i szczęścia, ale no ciężko jest z prezentem. Bynajmniej właśnie tutaj w moim otoczeniu znajomych i rodziny. Także myślę, że taki prezent to jest jakoś tak do 100 zł. Koszyk 20, koc 40 to mamy 60, kubki po 5 to mamy 70, winko 20 to mamy 90, no i herbatka i cukierki. Taki prezent myślę za 100 zł, no jeszcze wiadomo 5 zł celofan, no ale to już są takie groszowe sprawy, także dajcie znać, czy podobał Wam się mój pomysł na prezent. I co, kochani, dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się oczywiście już w następnym filmie. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Pa!